No tutaj Awakow. Musiałem zrobić małą tutaj przeróbkę, ponieważ jak się okazało, o, tutaj pomiędzy gwintem a sondą no, doszło do takiego małego rozluźnienia. Także brzeczka zaczęła mi się przelewać na drugą stronę. Przez to także musiałem niestety przynieść tą sondę na wieczko. Także następnym moim zakupem będzie prawdopodobnie zakup sondy z końcówką półcala, także będę mógł kręcić sobie tutaj w miejscu którychś z tych zaworów, bo generalnie tylko jednego używam w danym momencie. Druga zmiana tutaj, jak widzicie, zrobiłem coś takiego, że teraz worek zacierny jakby jest w wiaderku i jeszcze jest tutaj do drutu takimi klipsami przyczepiony. Tak to wygląda. O, tu spod spodu są dziurki. I przed zasypem wkładamy sobie do środka. O. No, doczepiamy, wiadomo. Tu jeszcze jeden ze dwa gdzieś po środku. I możemy zamknąć. O. Zawsze jednak pokrywka powinna być, bo jednak zawsze przytrzymuje troszkę, uniemożliwia powiedzmy ucieczkę ciepła. Co jeszcze chciałem tu dodać? No było tutaj, jak był sam worek, to były tego typu problemy, ja bym powiedział niebezpieczeństwa, które mogą zrujnować warkę, mianowicie we wcześniejszych wersjach, gdy tworzył się worek powietrzny, powodował on zasysanie generalnie worka do środka, co było troszkę niebezpieczne, ponieważ worek mógł zostać wciągnięty, wessany do środka. No i co generalnie skutkowałoby tym, że trzeba było wszystko czyścić od nowa, bo słód by się wysypał, grzałka przypaliła, albo worek, nie daj Boże, i tak dalej. No, druga sprawa, nawet jak nie było worka powietrznego pod spodem, to w tym momencie worek robił się cięższy, bo woda z niego nie odpływała, brzeczka z niego nie odpływała i on po prostu był na tyle ciężki, że zaczął kilka razy zsuwać mi się zaczepów, także no jednak to jest bardzo rzadki worek o małych dziurkach, także Także tego problemu nie powinno już być. Tutaj po prostu wiaderko stanie się cięższe. Gdy dojdzie do góry, tędy sobie brzeczka wypłynie. Tutaj jest 3 cm miejsca. Także póki co przy tej wersji zostanę. Ewentualnie jakieś małe zmiany. Aha, jeszcze zapomniałem, bo był problem tutaj z uchwytem tego wiaderka. No bo co? No bo to był problem, jak przeciągnąć ten worek między to wszystko. No i druga sprawa była, no tutaj no ciężko było położyć w ten sposób tą pokrywkę przed tym, bo była ona tak. Także no co zrobiłem? Przeciąłem ją na pół, wywierciłem dziurki i w momencie, w czasie zacierania jest tak, także spokojnie mogę sobie położyć na tą pokrywkę, a gdy chcę wyciągnąć wiaderko, po prostu sobie śrubkę sobie zakręcam przez drugie ramię i podnoszę. No i takie usprawnienia. Dziękuję za uwagę.